W Urzędzie Gminy Szerzyny odbyło się uroczyste wręczenie złotych i srebrnych medali dla pracowników za długoletnią służbę. 9 pracowników samorządowych otrzymało odznaczenia państwowe, które w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczył pan Łukasz Kmita, wojewoda małopolski.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj pan wójt, ale także cała gmina świętuje, bo budowanie tożsamości polegającej na tym, aby szczycić się osiągnięciami, rozwojem, szczycić się tym, że dzisiaj gmina Szerzyny zmienia swoje oblicze, że powstaje infrastruktura tak kluczowa dla mieszkańców, powstaje przedszkole, powstaje nowy blok, powstają tereny rekreacyjne. To pokazuje, że gmina myśli o komforcie życia mieszkańców, że władze samorządowe, pan wójt wspólnie ze współpracownikami i Radą Gminy myślą o przyszłości. To jest inwestowanie w młode pokolenie, które najpewniej zostanie w Szerzynach, będzie myślało o tym, żeby się tu rozwijać. Ale żeby zrealizować te projekty, potrzebni są ludzie, potrzebna jest koncepcja, potrzebny jest kierunek, który nadaje wójt wraz ze swoimi współpracownikami, ale bardzo potrzebni są urzędnicy. Kluczowi są urzędnicy, którzy realizują swoją pracę jako służbę, jako misję i dlatego bardzo się cieszę, że z inicjatywy pana wójta aż tyle osób mogło otrzymać odznaczenia, medale złote i srebrne za długoletnią służbę.
Pan prezydent na wniosek pana wojewody uhonorował 8 pracowników, którzy w ciągu 30, 20 lat pracy wykazali się szczególnymi cechami charakteru: sumiennością, otwartością, pracowitością, obowiązkowością. Te cechy są bardzo ważne dla urzędników, jeżeli chcemy, by zadania były skutecznie przez samorząd realizowane.
Zawsze wydawało mi się, że ja wykonuję tą swoją pracę tak w sposób naturalny, codzienny, z taką odpowiedzialnością i rzetelnością, jak powinnam ją wykonywać. I nagle, gdy dowiedziałam się, że zostanę odznaczona medalem za długoletnią służbę, który to medal jest wręczany za wzorową i szczególnie staranne wykonywanie pracy, poczułam satysfakcję z tych swoich lat, które spędziłam tutaj w Szerzynach na wykonywaniu swojej pracy zawodowej. Dlatego myślę, że jest to jakieś takie uhonorowanie całokształtu mojej pracy, które tutaj wykonuję i w związku z tym no, jest to wzruszenie i takie odczucie docenienia ze strony pana wójta, że zgłosił tą inicjatywę, no i uznania, że moja praca tutaj w tym urzędzie była na tyle ważka i wykonywana w taki sposób, że aż przysługuje za to medal.
Dla mnie jest to bardzo duże wyróżnienie. W ogóle nie spodziewałam się tego, muszę przyznać. I traktuję to jako wyróżnienie nie tylko dla mnie, ale dla całego zespołu pań, czyli dla wszystkich pań nauczycielek, dla pań administracyjno-obsługowych, które pracują w naszym przedszkolu, bo uważam, że jako zespół dążymy do tego, żeby ta praca wychowawczo-dydaktyczno-opiekuńcza przynosiła takie efekty, żeby zawsze było dziecko stawiane na pierwszym miejscu, dobro dziecka, a także zadowolenie rodziców.
Państwo polskie, prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej honoruje osoby, które przez swoją pracę, zaangażowanie, przez swoje talenty, które posiadają, realizują ideę budowania pięknej, sprawnej administracji, administracji pomocnej mieszkańcom, ale też administracji, która zmienia naszą rzeczywistość. I tak jest w Szerzynach. Bardzo się cieszę, że tyle osób otrzymało złote odznaczenia, złote medale za długoletnią służbę. Była też osoba, która otrzymała srebrny medal za długoletnią służbę. To znaczy, że w tym środowisku administracyjnym, w tej grupie osób są liderzy, są takie drogowskazy dla młodego pokolenia, jak powinno realizować się w pracy, realizować się w służbie dla małej ojczyzny.
Jestem niezmiernie wdzięczny panu wojewodzie za to, że dzisiaj był z nami, że wręczył te wyróżnienia oraz że wsłuchuje się w potrzeby naszego samorządu, gminy, która jest przecież tak daleko od centrum Krakowa, od centrum administracyjnego województwa. Dziękując pracownikom, życzę przede wszystkim wytrwałości, sumienności, obowiązkowości. Życzę, by podchodzili do swojej pracy jak do rzeczy, która jest ich pasją. By również w każdym człowieku, który przychodzi, by załatwić swoją sprawę, rozpoznawali człowieka potrzebującego, by byli pomocni, by wyciągali rękę, by służyli mieszkańcowi, by służyli obywatelowi.